Puścić piosenkę Młynarskiego.
Mhm.
Yy, tarararam, tam, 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 tararam, nie tarararam, ta, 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 tararam, tarara, ta, ta, ta. Ja nie wiem, jaki to był tytuł.
Jak Młynarskiego?
O, Młynarski napisał do, do melodii Mozarta, napisał o rodzince.
No.
Yy, musisz to znaleźć, bo to by warto puścić, jak to rodzinka się spotyka przy stole i, i dlaczego się skończył czas <laughs> rodzinki, ale jest, jest piękny opis rodziny, ro, rodziny przez Młynarskiego i różnych, różnych przypadłości. Przecież jak w tej piosence z kabaretu Starszych Panów, że rodzina, rodzina nie cieszy, gdy jest, lecz kiedy jej nie ma, samotny jak pies. Ale fajnie by było, gdyby, gdyby wiesz, dla, dla, że tak powiem, uśmiechu na twarzach puścić Młynarskiego, bo on to świetnie zrobił. Pod, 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 pod tę kompo- Zapomniałem tytułu tej, tej pieśni. Ja teraz mówię do was jak poeta. A właśnie, ja właśnie. Czy wy wiecie, kamraci,
Ja poeta i łachmyta, tak?
tak, czy wy wiecie, kamraci, że w Poznaniu pomnik Adama Mickiewicza został pohańbiony, sprofanowany i złajdaczony, skloaczony został? Przyjechały jakieś kurwy dwie i z wysięgnikiem, z wysięgnikiem takim koszowym zawiesiły na pomniku Mickiewicza neobanderowską flagę państwa neobanderowskiego.
Mhm.
Musiał na to pozwolić jebany w dupę pierdolony ktoś z magistratu poznańskiego. Może sam prezydent w tym wypadku.
Zdrada, zdrada, zdrada.
Ale to mało, że zdrada. Ten, kto pozwolił na to, powinien zjeść tę flagę! Zjeść bez popicia, kurwa! Tak jak książę Radziwiłł, kiedy chłopi kłusowali w jego lasach, darował chłopom życie za kłus- kłusownikom w ogóle, nie tylko chłopom, ale musiał warunek być spełniony. Musiał zjeść to zwierzę na, na surowo, które zabił.
No.
I w pamiętnikach jest, jak chłop musiał zjeść zająca, żeby, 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 żeby mu łeb nie obcięli.
Żeby ujść życiem, tak?
Więc, więc ten chuj z Poznania, albo ta pizda z Poznania, która pozwoliła powiesić te ścierwo neobanderowskie, niebiesko-żółte, powinien tę flagę zjeść. Zjeść. A to duża flaga. Może macie linka do zdjęć z tego.
A to w ogóle jak o tym mówisz, to warto też przypomnieć, że banderowcy, którzy dowiedzieli się, że mają oddać kasę, którą nakradli, Już teraz się obracają przeciwko Amerykanom, którzy też ogromnymi środkami wspierali i, i już spalili kukłę Trumpa, już są gotowi napierdalać się z kolejnymi, tak.
<laughs> Super! Jednak wiesz co, oni, ty, chechły jednak mnie nie zawiodą nigdy. <laughs> To, zuchy. Dobrze! Za chwilę będą strzelać do Amerykanów. Wiesz, co może być? Obym nie powiedział tego w złą godzinę.
No.
Mogą wejść do, na Ukrainę oddziały polskie, które będą walczyć z banderowcami w obronie Amerykanów. <laughs> Ale by to były jaja. Marcinku, masz, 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 masz tę piosenkę tego? Tego...
Mam i chciałem się ciebie zapytać, bo mamy dwie rzeczy.
No.
Dzięki Krzysiowi Młodemu, który jest bardzo czujny i fantastycznie materiały zbiera, archiwizuje, selekcjonuje.
No.
Przy okazji pozdrawiamy wszystkich innych, którzy w taki cudowny sposób dbają o to, żebyśmy byli do znalezienia, do znalezienia i tak Oksynox, i Kamraci Rodacy na WKontakcie, i Niekoszerna Onuca, I, i materiały, które dzielicie, roznosicie, podajecie dalej i, i, i też Kaziu W, który między innymi często robi te krótkie bardzo, ale takie konkretne wstawki na, na portalu X, które świetnie trafiają, i wy, którzy przebieracie te różne materiały, podajecie dalej.
Tak, bracia, kamraci. Tak. Tak.
Fantastyczną robotę, którą robicie. I to, co trafia na Widera, nawet nie wiem, kto to robi, jakby się ktoś, jakby się ktoś odezwał, to też ogromny szacunek dla ciebie.
To kto robi? Swój robi, swój robi.
Na pewno swój.
No.
Tak, no i Krzysio Młody e, też, e, ponieważ ten materiał mm, przygotował, przerobił, znaczy przetworzył, e, zarchiwizował, to właśnie się odezwał, że rzecz, o której mówisz, czyli o tym zbezczeszczeniu pomnika, e, jest materiał i ja właśnie w tym momencie ten materiał e, puszczam online u nas na, e, e, na kanale.
No. No.
Kamraci, możecie go zobaczyć.
Super, super, brawo Krzysiu, brawo, brawo.
E, super, super, że tak. Zadbałeś o to, żebyśmy mogli ten materiał zobaczyć. O, będę się tutaj starał tak przesłać.
Mhm.
Tak, widzę, że wieszają jakąś szmatę. E, oczywiście ten podnośnik tam się znikąd nie wziął. E, to nie jest tak, że przejeżdżał i skoczyli.
Nie, on, ale to nie ma tak, to, to nie ma tak.
Musieli to wynająć, tak.
Jakaś kurwa z magistratu musiała wydać zgodę. Pierdolona dziwka w dupę albo pederasta z magistratu, kurwa, w dupę jebany z Poznania. To jest, to jest znowu prowokowanie Polaków. Co Mickiewicz ma, kurwa, do, do pierdolonych banderowców, kurwa, żeby mu, żeby go tak przywdziać. Jeszcze, jeszcze gdyby powiesili flagę białoruską, no to jeszcze, prawda, yy, że tak powiem, oni mają prawo, ale pierdolone banderowskie skurwysyny, jakie mają prawo do Mickiewicza?
Mogą być to kolejne elementy nakłaniania lud-, ludności do zdecydowanego i zdecydowanej reakcji, czegoś, co będzie podstawą do tworzenia podziałów. To, o czym mówił Michnik, że dużo nie będzie potrzeba, by to zrobić. Więc może to jest taki element, również ten element właśnie ich ciągłego narzekania, niedoceniania pomocy, którą otrzymali ze strony rządu polskiego, te podpalenia dziwne, które się pojawiają w całej Polsce, o których mówiła Panczenko i chodzi oczywiście dumna i wolna, po, zupełnie swobodna, nie odpowiadając za swoje, za swoje groźby,
Dumna nie chodzi, słuchaj, na pewno te wszystkie podpalenia, te wszystkie pożary w Polsce, jakie to typowe, do, do, jakie to typowe dla upowców i banderowców. Oni też zaczynali wszystkie te swoje rzeczy przez, od podpaleń. To była też forma wywierania presji na Polaków. Wieś sąsiednia płonęła, to, to tutaj ta sąsiednia była tak, że uciekali do miasta. Zostawiali domostwa, uciekali do miasta. To jest historia, się powtarza. Wcale bym się nie dziwił, że te podpalenia się biorą z, z konkretnych... I A B W powinno za, za pizdę ją kurwa wygarnąć i przesłuchać.
chyba że wykonuje ich zadania.
A B W? No co ty, w A B W są nasi ludzie też, przestań. Nie wiem jak w kierownictwie A B W.
Pamiętaj, pamiętasz nasze ostatnie spotkanie z człowiekiem wysokiego szczebla? Czasami nieważne jest, jacy są ludzie, nasi czy inni.
Pamiętam, tak.
Najgorsze jest to, że rządzą kurwy, które wydają rozkazy. A niestety wiele służb na rozkazie stoi.